Zanim na dobrze zaczniemy ten film, to wczoraj robiłam porządki i znalazłam żetony do gry Littlest Pet Shop na Robloxie. Niektóre już pewnie były na filmie, niektóre pewnie jeszcze nie. Więc macie, korzystajcie. Ja ich używać i tak nie będę. Miłej zabawy. Cześć wszystkim, z tej strony Trysia. I jak widzicie po kadrze, po tytule i po miniaturce tego filmu, tak, mam dzisiaj znowu pet shopy do otwarcia, które chcę Wam po prostu pokazać. Bardzo długo czekałam w ogóle, żeby je wszystkie otworzyć, ponieważ no, jedną paczkę miałam opóźnioną. Ale na szczęście przyszła. No to zabieramy się szybciutko za otwarcie, bo naprawdę nie mogę się już doczekać, bo to są pet shopy, na które naprawdę bardzo czekałam i bardzo chciałam je mieć, zatem zaczynamy. Zatem, moi drodzy, jesteśmy na znanym nam dobrze wszystkim kadrze, czyli na moim stole. I jak widzicie, mamy tu dwie takie paczuszki, w których są dwa używane pet shopy. To są moje chyba pierwsze takie pet shopy używane, no i jak mówię, zamawiając je, miałam pewne obawy, no bo bałam się, że mogą nie dotrzeć, coś się może z nimi, coś się może stać z tymi paczkami, ale wszystko podochodziło, wszystko jest. No i tutaj mamy zestawik. Zestawik pet shopowy, jak widzicie, z generacji siódmej. Jest to zestaw z shorthairem i jamnikiem. No, będzie to mój pierwszy shorthair i pierwszy jamnik tego akurat kształtu, ponieważ jamniki jakieś w swojej kolekcji mam, natomiast no z tego właśnie kształtu nigdy jamnika nie miałam. No, ale no, zabierzemy się za to, no bo na samym początku już widzieliście, co nam się szykuje. Mamy nożyczki. No a później weźmiemy się właśnie za te opakowania. Znaczy, ja wiem, co w tych pacuszkach jest, więc dla mnie nie będzie to żadna niespodzianka. Natomiast no, dla was to trochę może być, bo jeszcze wam nie powiem, co tam jest. Ale są to pet shopy też takie, no mówię, używane, których w sklepach już normalnie nie ma. Mamy nasze figureczki. I tu to sobie też wyciągniemy. Mamy tu takie tło, które chyba zostawię i sobie wykorzystam do czegoś, do jakichś filmów i tak dalej, więc odłożę sobie na bok. I oczywiście tradycyjnie Lista, karta i żetonik z kodem do gry. Zatem macie, korzystajcie. No, ale teraz zabierzemy się za najważniejsze rzeczy. Znaczy pet shopy jak zwykle na koniec sobie zostawię. Najpierw dodateczki. No, szczoteczka do zębów tylko, o, złapało. No, bardzo fajna. Pierwsza moja taka szczoteczka. Na pewno się przyda. Tu mamy suszarkę. Też moja pierwsza. Nigdy nie miałam jeszcze suszarki jako dodatku do pet shopów. Ma to taki napisik LPS. No i łapkę. Fajna. I tak dalej. Dalej mamy coś, co nie chce wyjść. O. To jest bliżej niezidentyfikowana buteleczka, która może być zarówno jakimś szamponem, odżywką, a może nawet jakimś po prostu piciem, jeśli będę potrzebować. No, ale fajna. Fajny dodateczek. Coś, co w mojej kolekcji już się na pewno pojawiło, czyli szczotka do włosów. Bardzo fajna. O, tak samo jak kaczuszka. Tylko ja chyba mam inne kaczki. Troszeczkę. A tu mamy taką. Znaczy nie, musiałabym porównać sobie do moich starych gumowych kaczek. Ale wydaje mi się, że one są troszkę innego kształtu niż ta. Ale też jest bardzo słodka i urocza. Dobra, wyciągamy teraz największy dodatek z tego, czyli tą oto wannę. Chyba taką wannę nawet mam, tylko w innym kolorze. Aha, ona jest przywiązana, jak widzę. Czy mi się ją uda odwiązać, czy będę potrzebowała do tego... Chyba jednak będę potrzebowała do tego nożyczek. Chociaż zobaczymy. Czy nożyczki dadzą radę, bo mam tak tępe nożyczki, że do taśmy spoko. Ale do takiego kulfona nie. O matko jedyna. Czy tu mi się cokolwiek uda? O, udało się. Dobra, mamy. Odwiązujemy. I wyciągamy. Och, dobra, było ciężko, ale się udało. Tego chyba się pozbędę. Papa. I tego też. No. I mamy taką oto całkiem fajną wannę. Mam podobną. Nie taką samą, ale podobną, z taką właśnie słuchawką dużą, ale też troszkę inną. No i teraz, moi drodzy, oczywiście przechodzimy Do figurek. Zaczniemy sobie może od tego psa. To jest chyba Pomeranian, ale no też nie jestem pewna, zatem jak wiecie dokładnie, jaka to rasa, śmiało możecie pisać, możecie mnie poprawiać, ale wydaje mi się, że to jest Pomerian. Pomeranian, czy jak to się tam wymawia. Bardzo przepraszam za złą wymowę. I znowu mamy ten cudowny sznurek. Ale z drugiej strony te sznurki to lepsze niż te gumki, które były w pierwszych pet shopach, bo to było dopiero ciężkie do otwarcia. No i mamy takiego oto słodkiego pieska. Jest absolutnie śliczny. Ma piękne kolorki, dziureczka. I faktycznie, jak teraz po kilku różnych filmikach, gdzie osoby różne otwierały te pet shopy, to faktycznie mają strasznie miękkie głowy. W przeciwieństwie do tych starszych, no ale no tak już jest, tak to bywa. Ja no to nie będę narzekać, no bo mnie to jakoś tam nie rusza, ale też rozumiem, dlaczego ludzie na to <laughs> narzekają po prostu. No faktycznie tak jest, no nie da się oszukać. No, ale jest nawet całkiem fajnie wykonany. Nie widzę, żeby tu miał jakieś, nie wiem, jakieś mocne wady. Więc mamy tego psa. No to jak otworzyliśmy jednego, no to weźmiemy się teraz do kolejnego, czyli za jamnika. No jak już tutaj wspominałam, mój pierwszy jamnik w tym kształcie, którego jednak mogę otworzyć. Więc no, z jednej strony się bardzo cieszę, bo jak mówiłam, ja tego jamnika nigdy nie miałam. A wiecie, ile teraz te Pop LPS potrafią czasami kosztować i no to jest dużo czasami pieniędzy, czasami to jest równowartość połowy czyjejś pensji. No i mamy sobie tego jamniczka. No, ma oczywiście dziurkę, znaczek LPS. No i jak mówię, no mi się on całkiem podoba. Też ma mięciutką głowę, ale to taki dla mnie detal jedynie. Ale ogólnie bardzo mi się on podoba. Jest słodki, uroczy.
No i teraz przechodzimy do ostatniego zwierzaka w tym zestawie, czyli do kota, do shorthaira. No też to jest mój pierwszy shorthair. Chyba że Michał z mojego serialu BFF to jest shorthair tylko z generacji tam piątej, szóstej. No jak mówię, ja się już gubię w tych generacjach. Gdyby nie powiedzieli, że to generacja siódma, to ja bym naprawdę myślała, że to jest generacja szósta, a tamta była piąta czy coś. No. I mamy naszego shorthaira. Ma on znaczki w oczach, takie kwiatuszki. Bardzo mi się tu podobają jego kolory. Taki jest czarno-biały i te niebieskie oczy. No po prostu ślicznie to wygląda. Widać, że troszeczkę jest tak gorzej wykonany, jeśli chodzi o malowanie, ale poza tym nie jest tak strasznie jakoś źle. No mogło być po prostu lepiej. No ale poza tym mi się on całkiem podoba. No i też ma strasznie tak odstającą głowę. W sensie widzicie, no trochę rurkę widać i tak dalej. No ale to też mi jakoś tam się mega to nie rzuca w oczy. Mamy nasze trzy pet shopy z generacji siódmej, z tego zestawu, z takim jakby spa. Oczywiście mamy również dodateczki, które na pewno mi się przydadzą do jakichś filmów, seriali. Plus takie tło. No jak mówię, ja chyba je na razie zostawię, bo może mi się nawet przydać, ale no jeszcze pomyślę. Dobra, zatem to mamy już za sobą. Teraz przechodzimy do moim zdaniem bardziej ekscytującej części tego unboxingu, czyli do pet shopów używanych. Moich pierwszych używanych pet shopów, które kupiłam. Ja wiem, że nie będą w najlepszym stanie też, bo zapoznałam się w ogóle z, wiadomo, z ich stanem przed kupnem, ale mi to nie przeszkadza. Zabierzemy się najpierw za tą paczuszkę. Ona przyszła mi jako pierwsza, czyli przyszła mi jakoś w poniedziałek chyba ten. Więc ja już wiem dobrze, co tutaj jest. Wy jeszcze nie wiecie i przecięłam woreczek. O nie. Woreczek przecięłam. Ale chyba nie na tyle, żeby nie dało się go, wiecie, wykorzystać właśnie, żeby ten... Mamy tu jakąś karteczkę. No i mamy już, jak widzicie, pet shopika. I tak, moi drodzy, jest to panda, panda, ale też Bardzo się cieszę. Tu jakaś karteczka, dziękujemy za zakup. Także na tym się nie będziemy skupiać. Woreczek zostawię, bo mówię, przyda mi się. Ja już tak teraz przechowuję w ogóle pet shopy. I mamy oto tą śliczną pandę. No jak widzicie, no jest uszkodzona, no ale to ja wiedziałam, bo ja mówię, zapoznałam się z jej stanem przed kupnem i wiedziałam, że ona będzie miała tu zdartą farbę, ale to można sobie przymalować jakimś czarnym markerem czy co i będzie jak nowa tak naprawdę. Ma ona magnesik. No i się bardzo z niej cieszę. Mi się ona bardzo podoba. To jest też pierwsza moja panda w tym kształcie. Nie miałam jeszcze tego kształtu misia czy tam pandy, więc też się bardzo z tego cieszę. No i jak mówię, jest ona urocza po prostu. Urocza i tyle. Więc no. Więc tyle jeśli chodzi o tego pet shopa. No i zabieramy się za tą paczuszkę, która mi przyszła dosłownie dzisiaj. Więc no, jak tylko mi przyszła, to ja wiedziałam, że będę już to nagrywać, bo po prostu nie mogłam się doczekać tych paczek. Więc mam nadzieję, że niczego nie przecięłam. Ale widzę, że tutaj jest akurat tylko folia bąbelkowa, więc tak, no, więc zabieramy się za wyciąganie i moi drodzy, jest to ten oto piękny korgi. Pierwszy mój korgi w tym kształcie. Jeszcze ma czerwony magnesik, co w ogóle się bardzo cieszę, bo nie mam w ogóle pet shopa z czerwonym magnesem. Szarym mam. Szarym mam świnkę taką różową, ale z czerwonym jeszcze nie miałam. Widać, no, że tutaj trochę farba odbrysła, ale też tutaj wiedziałam, jaki jest jego stan przed zakupem, także nie jestem jakoś zaskoczona. A poza tym, że tam gdzieniegdzie farba odbryzła i tak dalej, to moim zdaniem jest naprawdę w dobrym stanie i jest absolutnie przesłodki i wygląda prześlicznie. No i mówię, no mój pierwszy pet shop z czerwonym magnesem, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Więc tak oto się prezentują moje zakupy. Te oto korgi, panda, no i pet shopy z generacji oczywiście siódmej, dodatki do niej, więc tak się oto prezentują moje zakupy. Ja jestem z nich bardzo zadowolona.
No po prostu jestem zachwycona. Więc moi drodzy, to by było na tyle w tym filmiku. To są oto moje nowe nabytki, z których, jak już mówiłam, ja jestem bardzo zadowolona. Bardzo się cieszę, że wszystko dotarło, że wszystko mam i ja się bardzo cieszę z tych pet shopów, że je mam. Więc no, ja jeszcze nie będę więcej przedłużać, bo pewnie i tak ten materiał troszkę minut będzie miał, ale ja sama lubię takie materiały często oglądać, więc no, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Widzimy się oczywiście w kolejnym filmie na tym kanale. Do zobaczenia i cześć!